Cześć kochani, z tej strony Agnieszka. Dzień dobry, witajcie na naszym kanale Ziemia Obiecana. Wykorzystuję moment, kiedy nie pada, bo dzisiaj tak troszkę pada, troszkę nie, jak to w kwietniu. No i tak jak prawdopodobnie u Was temperatura też nie jest wysoka, może dzisiaj 6, maks 7 stopni, w nocy około będzie 1 stopnia, tak więc jest chłodno. Ta część kwietnia jest chłodna, ale za tydzień ponoć ma już być lepiej. Oczekuję bardzo mocno wyższych temperatur. To jednak mnie nie powstrzymało i pojechałam do mojego ulubionego sklepu ogrodniczego, bo wiedziałam, że mają już supertunie i pelargonie. Mają też wiele innych kwiatów, ale ja polowałam właśnie i czekałam już na te kwiaty, te, które co sezon, czyli pelargonie, wsadzam do donic tych osłonek wiklinowych i je stawiam u nas na ganku przy budynku gospodarczym, ale chciałam też te supertunie włożyć do takich donic, które zawisną koło wejścia do naszego budynku gospodarczego. Kupiłam też online'owo te super fajne, żeliwne kątowniki. Dobrze, to jest kątownik. Słuchajcie, chyba zaczyna padać właśnie. Ok, może najwyżej będziemy przerywali. Kątowniki, pięknie dekorowane. Kojarzą mi się mocno z Wielką Brytanią, bo dużo widziałam tam takich ozdób. I na nich zawisną właśnie moje donice. Donice są w kolorze drzwi, w kolorze okien z budynku gospodarczego, tak więc wszystko powinno nam się zgodzić. Jeżeli macie czas, to ja Was serdecznie zapraszam. Kubek z jakąś herbatą, może kawą w dłonie i spędźmy tych kilkanaście minut ze sobą. Zapraszam. Przed chwileczką miałam tutaj chmurę z deszczem, nawet jakieś resztki jeszcze tego deszczu widzę, ale już powolutku przebija się słońce. Mam nadzieję, że to mnie nie wygoni z powrotem do pomieszczeń gospodarczych. Kątowniki odkładam na chwilkę na bok, one jeszcze przez jakieś 2 godzinki chyba nie będą w użyciu. Zacznę moje wsadzanie do donic od supertunii. O, słońce. No i wspaniale. Supertunie. Po pierwsze jazzberry, po drugie bubblegum. Obydwie odmiany są różowe, jedna troszkę bardziej intensywna, druga delikatniejszy jest ten różowy kolor. Nim jednak je wsadzę do donic, to chciałam Wam pokazać kilka ujęć z mojej wizyty właśnie w centrum ogrodniczym u pani Pauliny, tam gdzie zawsze się zaopatruję. Mówiłam Wam przy tym, jak wsadzałam bratki, to jest taka rodzina, która pokoleniowo zajmuje się właśnie ogrodnictwem i dzięki nim mam te piękne sadzonki. Zawsze tam jeżdżę kupować kolejne i kolejne <laughs> kwiaty. Nie tylko ja, wielu kaliszan również. Spójrzcie proszę, jak u nich właśnie wygląda już ten sezon, jak to się wszystko pięknie prezentuje, a ja powoli szykuję sobie przestrzeń do pracy.
Do każdej z doniczek wkładam po jednej z odmian. Tak jak rozmawiałam z panią Pauliną, nie może być więcej niż dwie, bo one się mocno rozrastają i muszą mieć swoją przestrzeń też zachowaną. Tak więc będzie tutaj Jazzberry, będzie Bubblegum w jednej i w drugiej donicy. To są te dwie sadzoneczki, Jazzberry i Bubblegum. Trochę ziemi oczywiście na spód, jak zawsze. Dostałam też fajną odżywkę. Pokażę Wam później, chociaż może nie powinnam robić kryptoreklamy. Jakkolwiek to jest odżywka właśnie do takich kwiatów typu kaskadowe, nawóz do surfiniowatych. I tutaj jest taka proporcja jak jedna łyżeczka na 10 litrów wody. Ja zazwyczaj właśnie taką konewką 10-litrową operuję, więc bardzo prosty przelicznik. Dla mnie, kogoś, kto bardziej jest plastyczny, aniżeli matematyczny i ścisły, to akurat bardzo proste, <laughs> proste równanie. Słuchajcie, słońce wyszło. Jak fajnie. Powiedzcie mi, czy wy macie już na balkonach, na tarasach, w ogrodzie gdzieś tego typu kwiaty, właśnie surfiniowate? Macie? Czy to dla was jeszcze za wcześnie? Super. To będzie to. I ta.
Nie kojarzę gdzie, ale w ostatnim czasie podpatrzyłam taką metodę sadzenia. Już ją zaczęłam stosować. Wkładanie doniczki, tej dokładnie, która była od sadzonki. I gotowe. Świetny pomysł, co? Przeczytałam w ostatnim czasie takie dane o osobach, które pracują w ogrodzie, których ogród to hobby albo ewentualnie praca, że są mniej narażone na depresję, słuchajcie. Słyszeliście? Zresztą powiem Wam, że ja przepadam za tym i odpoczywam. Z jednej strony to jest fizyczne jakieś wyzwanie dla mnie i jest to męczące, tak? Na przykład koszenie trawy, pielenie, dźwiganie czasami jakiejś ziemi i tak dalej. I po całym takim dniu lub kilku godzinach w ogrodzie człowiek jest po prostu fizycznie zmęczony, ale jest też takie powiedzenie, męczymy się fizycznie, aby odpocząć psychicznie. I myślę, że naprawdę takie statystyki, o których gdzieś tam właśnie czytałam, one mają jak najbardziej sens. No i jestem też ciekawa Waszej opinii na ten temat. Możecie napisać w komentarzach, co sądzicie. Wyciągam moje malutkie doniczki. Trochę mi tutaj wpadło ziemi, więc ją sobie wysypię. I wkładam sadzoneczki do ich miejscóweczki. Nawet zrymowało się. Okay. No i gotowe. Mam gdzieś tutaj te żyłki, które będą trzymały donice. One teraz jeszcze są takie powykrzywiane, ale pod ciężarem doniczki ładnie, mam nadzieję, że się wyprostują. Okay. Chyba to się wszystko tutaj trzyma. Tutaj jeszcze chyba trzeba trochę. Ok, powinno być dobrze. Tak. No super. Mogę się teraz zająć koszami, a później poproszę Dawida, żeby mi przymocował kątowniki i będzie elegancko. W tym roku również w koszach będę miała supertunię i to samo połączenie kolorystyczne, co w przypadku tych wiszących donic. Tak, w taki sposób sobie tutaj umieszczę, a następnie pelargonię.
To jest ten moment, który najbardziej lubię. Tada! No i bosko. Należy teraz podlać kwiaty. Wystawię je za chwilkę na słońce, bo jest naprawdę chłodno dzisiaj, więc niech się troszkę powygrzewają. I wystarczy poczekać. A potem będą piękne kwiaty zdobiły nasz ogród. Czy wy słyszycie ten dźwięk? Śpiewające ptaki? To było to, co urzekło Dawida 3 lata temu, kiedy po raz pierwszy przyjechaliśmy do naszej ziemi obiecanej. Stanął tutaj w ogrodzie i mówi, słyszysz? A ja mówię, nic nie słyszę. On mówi, ptaki śpiewają. I to go urzekło. Dobrze, zabieram się w takim razie za pelargonię, dokładnie tą samą metodą, co wsadzałam supertunię. Trochę ziemi na dno, następnie włożę same doniczki, a potem sadzonki. To jest super fajna, czysta metoda. Macie jakieś swoje ulubione kolory pelargonii? Ja mimo wszystko zostaję przy różach, czy to takich intensywnych, czy może trochę bledszych, ale róż to jest ten kolor, który lubię mieć w ogrodzie. A wy? Jakie macie swoje ulubione? W międzyczasie, gdy tak szykuję sobie tutaj donicę, czy raczej kosz, powiem Wam, że cebulowe. Co tam, dziewczyneczko? Poczekajcie chwilkę. Co tam? No chodź, dziewczyneczko. Nie dostałaś jeść, co? Mhm. Tak, tak. To nie są pieszczoty, to nie jest czas na pieszczoty, to jest czas na karmienie. Musisz jeszcze chwilkę poczekać. No, biegnij. Cebulowe. Czosnki, jakaś 1/3 naszych czosnków już powoli otwiera swoje główeczki i widać albo tą fioletową, albo białą ich część. Katalpa, która powinna dopiero wypuszczać liście no za miesiąc, już wypuściła liście. To jest też bardzo ciekawe, piękne zresztą. Pokazywałam Wam ostatnio łubin. Łubin to samo. Jeszcze kwiaty nie mają koloru, ale już są widoczne. Spojrzeliśmy dzisiaj rano na czereśnie. Czereśnia ma już malutkie, zielone oczywiście, ale owoce. To jest też niesamowite.
I moment, który tygryski lubią najbardziej. I gotowe. Ona jest piękna. Jeszcze jeden kosz, a potem pozostanie tylko lwia paszcza. No i pozostało nam tylko jakieś jeszcze delikatne podlanie. I tą część pracy mamy zamkniętą. Wystarczy teraz czekać i cieszyć się tym pięknym kolorem. Cześć dziewczyneczka. Wiem, jesteś głodna, tak. Wytrzymaj jeszcze chwilkę, co? A nagroda będzie sowita. A oto i efekt końcowy. Supertunie wygrzewają się w słońcu. Pięknie wyglądają. A jeszcze pięknie będą wyglądały, gdy już będą miały kwiaty. Pelargonie i supertunie są już na swoich miejscach. Zostało mi jeszcze wysianie lwiej paszczy. Tak jak Wam mówiłam, mam różową odmianę. Przygotowałam sobie doniczki po hiacyntach, również różowe, więc będę wiedziała, że to właśnie moja różowa lwia paszcza. Dzisiejszy film był taki pod znakiem zapytania. Co chwilę pokropywało. Nie jest też zbyt ciepło, ale na szczęście mogłam zrobić wszystko to, co zaplanowałam. I to jest świetne. Nieświadomie ustawiłam sobie doniczki w kształt flagi olimpijskiej. To jest dopiero mistrzostwo świata. Co tam, chrupko? Gdzie ty tutaj jesteś? Najadłeś się? Mhm, biegnij. Niesamowite jest, jak takie malusieńkie ziarenka produkują takie piękne kwiaty.
Ja powoli kończę. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj w ten chłodny, kwietniowy dzień. Czekam na Wasze komentarze i dziękuję za kolejne subskrypcje, za każdego kciuka w górę. Miejcie się dobrze, ciepło przede wszystkim i napiszcie, co tam słychać u Was w ogrodzie, na tarasie, na balkonie. No i oczywiście, czy planujecie supertunie, czy planujecie pelargonie w tym roku. Miejcie się dobrze, pozdrawiam razem z Dawidem i do usłyszenia, do zobaczenia.